Wciąż kieszą wejść, wódkę płaci.
Spoko, oni ruszą zaraz. Wyruszymy w około 13-kilometrową trasie po Toruniu. Będziemy jechali ulicami Bulwar Filadelfijski, Matejki, Bema, Szosa Chełmińska, Długa, Grudziądzka, Żwirki i Wigury, Kościuszki i później prosto na rynek Staromiejski przez ulicę Grudziądzką i Aleję Solidarności. Tylko zapraszamy do kontaktu przez formularz w rowerkach i będziemy tu właśnie sprawdzali, jest gotowe do ogłoszenia wyników. Taką mniejszą niż większą, ale chyba się album pokazujemy, że na rowerze można jeździć nie tylko w sportowym stroju, ale normalnie w normalnym, codziennym ubiorze, nawet takim bardziej eleganckim.
Dobra, dobra, jadę, jadę. Jedź.